Dobra, łykamy dropsy, raz się żyje. A coś tak jest rozjebane. Jak mnie wystraszył. No, do tego 6 dni roboczych, bo sobie kieras kurwa wymyśli, że potrzebują mnie. Firma cię potrzebuje. Oczywiście zawsze sobie przypomnę, kiedy mnie potrzebują, a kiedy ja potrzebuję podwyżki, to nie, co ty, nie ma pieniędzy, korona jest. Ale oszczędzę wam marudzenia. To nie jest kanał, na którym marudzimy. <clears throat> Więc no 6 dni przerwy w Tarkowie robi jednak różnicę. 150 mam za sobotę, wiesz? Chyba dokładnie to 160 firma płaci.
Tak, Aras, niestety to jest typowy, standardowy błąd w Tarkowie. Bardzo bym chciał ci odpowiedzieć, jak to usunąć, ale nie mam pojęcia. W ogóle witam po raz pierwszy, Aras. Miło, że się odzywasz. Bardzo doceniam to, że ktoś nowy się przyjdzie, wiesz, zainteresuje. W środku typu kutasi. Thank you, boys.
No, to Aras, jeśli jesteś nowy, nie? I chcesz się w miarę szybko nauczyć Tarkowa, to ja bym ci polecał wejść sobie na po pierwsze naszego Discorda. Tam jest dużo doświadczonych graczy, którzy ci chętnie pomogą, ale generalnie wieczorami siedzą. Przykładem jest Moonlight, który jest naprawdę ogarniętym typem. On jest tutaj na czacie. Pozdrawiam, Moonlight. I on jest wypierdalaczem wśród wypierdalaczy, Chuckiem Norrisem wśród Chuckich Norrisów. Jest bardziej niebezpieczny niż gaz musztardowy. Wpuszczasz go do pomieszczenia z pięcioma typami i za chwilę wszystkie typy leżą, a on ma rozpięte spodnie, nie? Nikt nie zadaje pytań, nikt nie ma tyle odwagi. A tak poważnie, to jeszcze masz dużo poradników. <laughs> Masz dużo poradników na YouTubie, między innymi z zachowania PvP. Przykład, w momencie, w którym zaczyna ci się kołysać broń, to tu mam wrażenie, że nie będziecie na mnie źli, jeśli się trochę powymądrzam. Zaczęła mi się broń kołysać i ja już, zdarza mi się taki przebłysk inteligencji. Instynktownie przestałem się ruszać, bo by mi się broń kołysała. So now the question is, are you making the stream snipe or not? Okay, tam jest krew. Muszę pamiętać, żeby używać cały czas tego samego języka. Nie wyrzuciłem czapki, ja jej po prostu zostawiłem, żeby lutu pilnowała, nie? Czapka jest bardziej niebezpieczna niż ja. Równałbym ją do wkurwionego taty.
Ale powiem to tak po angielsku, bo po polsku tego nie umiem oddać. That was fucking close. Tak się zastanawiam, ile kurwa tutaj było talentu, a ile tutaj było po prostu ich niedojebania, co? Może być porówno. Wiem, że w środku jest jeszcze trup. 90% szans, żeby nie kutasił tak długo. Oni... Zastanawiam się też, czy oni byli w teamie. O. Jestem tak połamany, że całego Alusplita będę musiał użyć. Jakie teraz oglądam anime? Wiem, że wcześniej się już mnie z Pawelos o to pytałeś, ale z natłoku tego, co się działo, po prostu nie byłem w stanie ci odpowiedzieć. Ciężko mi w ogóle nazwać to, ale o gościu, który... Taki typowy harem. O gościu, który ma jakąś tą supermoc, którą przejmuje czary. Tak, to czary. Moc magiczną innych dziewczyn. Czemu w ogóle nie siedzisz na Discordzie? Szczerze, nie włączyłem go. O, i Redziu mi coś napisał. Mea culpa, mój błąd. Ciężko mi cokolwiek powiedzieć w sumie o tytule tego anime, dlatego że no jest taki długi. Klimas, jeśli mogę cię prosić, wrzucisz linka do streama na naszym Discordzie?
God damn! Woo! Fat loot! Thank you for your cooperation, boys. Siema, Janusz. Pany, ja tu się nie chcę przechwalać, nie? Ale to było kurwa dobre. Takie dobre, że aż chuj staje. Jak to by powiedział Furt Emperor. Tutaj muszą być jeszcze kurwa typy porobione. Ja to czuję. No jak? No jak? To 5 albo 81. Siema, co to się stało? Tutaj się kurwa bros się stał. Ja mam czasami tak, że wiesz, wypierdalam wszystkich, a zazwyczaj to wypierdalają wszyscy mnie. Wydaje, że ten gościu po prostu próbował podjebać jakiegoś luty, wiesz? Coś tak kurwa, za mały plecak ma jak na taką hakaśkę. Ale go panowie ukarali. Mól by się przydał.
Choć mi się nie chce stąd odchodzić. Czemu to musi być takie piękne? Typ biegł stamtąd, więc tam też coś musi leżeć martwego. Right? Mam rację? Jestem greedy. Moje bycie greedy mnie kurwa zabije. No jak? <laughs> O ja, dlaczego? Majki, masz wpierdol? Czemu? Nie, ale typu z tą amunicją to popłynął. Redziu, szkoda, że nie puściście ze mną na rajd. Zobacz, jakie luty tutaj są. Czemu się wkurwił reduktor? Nie, nie mam pojęcia, sorry. Tell me, tell me please. Kurwa, tyle lutu. Tutaj z 5 milionów leży jeszcze. Nie 5, 15 kurwa. 15 milionów, mówię wam. I to wszystko w złocie. Byście wbili do mnie na kanał, się przywitali, a nie tak kurwa z przyczajki piszecie. Widziałem was tam na dole na Discordzie, ale juchy, tu też musi coś leżeć. Za chwilę się położy i będzie tylko puf. Kurwa nie ma. O, i leży. I leży sobie tutaj taki gościu z Mosinem.
Ale zasłużyłem sobie na to wszystko. Zasłużyłem, zabiłem tych wszystkich panów, co tu byli. A jeszcze mam do zlutowania w budynku tutaj typów. Dzięki Aras za subskrypcję. Ależ ja cię nie próbuję denerwować. Reduktor wbij, to się nazywa K9EA serwer. Wbijaj, lutuj. Ja miałem Discorda wyłączonego, ziomek. Także mea kurwa culpa. Moja wina, zawiniłem. Ty co, boisz się przywitać?
No teraz to już w ogóle.
Teraz już nie chcesz się witać.
Siemanko.
Teraz to ja się z tą nie będę z tą grał.
A pokazać, zobacz sobie, bitcoina mam, a tutaj kurwa jeszcze głębiej w doksach kikarda mam.
Piszę do ciebie. Padaj.
<laughs> Obie się zrespiły <laughs> w reszeli. <laughs> Taki kurwa jestem ulany teraz, że noszę rozmiar S jak świat, kurwa. Obierzej świat.
S jak świat. Aktualizacja tarkov.
<laughs> Sorry, bro się gościu nazywa. Już jestem taki znany i bogaty, że się ludzie za mnie ten podają. Widziałeś, ile tam dobroci leży?
Nie denerwuj mnie. Od godziny temu pisałem, Michael, czy jest live, a czy no nie ma go na team YouTube. Ani nic na tego nie wrzucił na YouTube'a, że jest live. No coś
Ja też nie wszedłem dopiero teraz.
przedłużyło się. Mówię, no dobra, to sobie gram w tego War Thundera.
Nie no to...
A on od godziny już streamuje.
O, kolejny pan. A nie. Po prostu worek śmieci. Zabity.
A zabity worek śmieci.
No, taki ujebany smarem, kurwa, wygląda jak typ rozjebany. Ale dzisiaj 6 razy się pod rząd wyjebałem i teraz pierwszą taką akcję miałem, że ostatnim nabojem typa, dwóch typów wyjaśniłem.
To nie był ostatni nabój, on się wykrwawił.
Tak?
No. Już przestałeś strzelać i on tak o.
Tak jak wtedy reduktor na ekstrakcie z bitcoinem w kieszeni.
Aha.
<laughs> No, coś podobnie było.
Cenisz tak. Tak powinno być na tym. Na wytyfy FT. Bitcoin w kieszeni, ja padam.
<laughs>
Mm.
Taka mapa mi.
Ty, jakby tam się doliczyć tych wszystkich trupów, to tam może cała mapa leżeć. Dwóch panów na bibliotece, dwóch panów ja zabiłem, tam jeszcze trzech panów ja zabiłem.
Mhm. Prawda.
Tam jeden typu był na wyjściu, drugi uciekał. Poczekaj, już się zgubiłem. Trzech, pięciu, sześciu, siedmiu, ośmiu, dziewięciu panów tam leży.
Ty 10.
No ja 10, a 12 chyba wchodzi, nie?
Mhm.
Max.
No pytanie, czy po prostu gdzieś się szwędają, czy ich nie znalazłem jeszcze?
Pierdolili.
Takie albo, albo. Albo pedał, albo gej.
Lepiej już do wyjścia idź, bo napchany jesteś.
No jestem napchany bardziej niż kurwa ZUS, nie? Niż Obajtek.
No właśnie.
Nie no, to był żart oczywiście. Proszę mnie nie zatrzymywać na granicy za 2 tygodnie.
Do Polski wracasz?
No jadę na 3 tygodnie na urlop. Będą mi tą nogę reperować.
Mhm.
Próbowałem CMS-em, ale nie dało się, wiesz, więc muszę iść do chirurga.
Nie? Trzeba było spróbować tym. Tą większą.
Kurwa.
Surwem. Może surw da radę.
Ja się niczego czarnego w ręce nie dotykam.
To grizzly.
Ale Grizzly czarnej nie leczy.
Mówisz, że czarne w dupie takie długie, to nie lubisz.
A skąd ty wiesz od razu w dupie?
No ja zawsze jak miałem nosić surwa, to tylko w dupie.
Ja niczego czarnego sobie w dupę nigdy nie wkładam. Zresztą szturw jest mniej warty niż ten.
Chyba że to jest Ledex.
Ledex, ale Ledex to jest podwójny czarny. Podwójnego czarnego nie da się odmówić. Ja was tak wszystkich bezmyślnie przerzuciłem, a Emptiego i Klimasa nie powinienem.
No ale przynajmniej kanał pełny.
No. I tak nikt by nie wszedł, bo nikt <laughs> poza naszą czwórką nie ma tu uprawnień.
No cicho.
Poza tym nie jestem taki popularny.
Nie będą się pchali.
Ty, ale jak wykosiłem tą ekipę tutaj, tą całą mapę do polutowania, no to 30 parę osób się zrobiło na streamie momentalnie.
Gdzie? No. Ja przyszedłem. Bo dopiero się dowiedziałem od Klimasa, że ty masz live'a jednak tak naprawdę.
Ładną miniaturkę zrobiłem na live'a.
Mhm.
Ładnie,
Któryś z was ma
Ciekawe.
podoba mi się.
przegłos.
Tylko ten kałach taki chujowy.
Jak podjebujesz zdjęcie z internetu, to nie możesz sobie wybrać, jaką bronię wklejasz.
Klimas. Klimas ma chuj przegłos.
No, napierdalasz w ten mikrofon strasznie. Jakbyś kurwa, wiesz.
Już robię. Bo tak robię i ten, i się psuje wszystko.
Już wycisz. Już. O, zobacz, a jednak może ktoś jeszcze wejść.
Jak podjebujesz zdjęcie z internetu, to nie możesz sobie wybrać, jaką bronię wklejasz.
Witam wszystkich, cześć.
Siema. No, napierdalasz w ten mikrofon strasznie.
Witam.
Od jakiegoś czasu na tym kanale w soboty i niedzielę popołudniami pojawiają się streamy. Jeśli jesteś zainteresowany, by zobaczyć, jak wygląda granie w Tarkowa z innej perspektywy, zapraszam. Tymczasem trzymaj się ciepło, hej!